Jailbreak w swojej mecie ma sporo pojazdów. Niektóre są lepsze, niektóre gorsze. Niektóre lubiane, niektóre hejtowane. Ale w dzisiejszym odcinku pokażę wam top 5 najbardziej zapomnianych pojazdów w Roblox Jailbreak. Będę bazował się na tym, gdzie się on spawni, bo to też jest ważne, i jak bardzo ludzie go używają. Zapraszam. Piąte miejsce zajmuje Cybertruck. I teraz ktoś mi pewnie powie, że to nie jest zapomniany pojazd, że jest całkiem dobry respie i ma też całkiem znośne statystyki, że tak dalej, że co ja mówię i tak dalej, ale nie oszukujmy się, nikt praktycznie tutaj nie podjeżdża. Zobaczcie, to jest wyjście z Tomba, a gdzie ludzie bardziej wolą uciekać z Tomba? Poprzez towna, nie do miasta. Ale jeżeli już jakimś cudem dojedzie się do tej ucieczki w mieście, no to ludzie prędzej pójdą w tamtą stronę i zrespią swój własny pojazd, nie jeżeli tędy i przejdą po Cybertrucka. Ogólnie resp pojazdu nie jest zły, ale patrząc na to, ile on razy był używany, czy to na publicznych serwerach, czy to na nagrywkach i tak dalej, no to mogę śmiało stwierdzić, że to jest raczej zapomniany pojazd. Czwarte miejsce zajmuje Dirtbike. Jest to motor, który kosztuje 35 tysięcy. Dlaczego on tutaj jest? A to dlatego, że pomimo całkiem widocznego respu, jak się jedzie z tej, czy z tej, czy z tej i ten, to ludzie raczej go omijają, jak już o nim pamiętają, bo jak już o nim pamiętają, to pamiętają, że ma raczej złe staty, a niektórzy gracze go nie pamiętają bardziej niż Cybertrucka. Głównie nie pamiętają, że taki motor w ogóle jest. On tutaj, jak się jedzie na Tomba, by rabować, no ale nie oszukujmy się, raczej to jest zapomniany pojazd niż pamiętany. Na pewno bardziej zapomniany niż Cybertruck. Trzecie miejsce zajmuje Camper Van. Jest to camper dodany w 5 Days of Vehicles 2021. Dlaczego on tutaj jest? On ma bardzo, bardzo widoczny spawn przed oil rigiem, tutaj koło tych łódek, ale przez to, ile on razy był używany w przeszłości i tam, gdzie się respił i ogólne jego staty, no to gracze raczej bardziej o nim nie pamiętają niż pamiętają, bo do czego ci taki kamper? Jedynie do RP. No a do normalnego grania czy do grindu czyli w sumie jednego, no to raczej ci się takie coś nie przyda, no bo masz na przykład Koncepta, Iklera, Volta, mógłbym wiele więcej wymieniać, no ale Camper, no raczej zapomniany, tak szczerze. Drugie miejsce zajmuje Sloop, czyli ogromny statek piracki za milion. Jak on jest zapomniany pomimo tego, że jest najgorszym pojazdem w grze? No, głównie przez swoją lokację, bo on jest dosłownie w górze, w jakiejś randomowej jaskini, do której raczej nikt nie pójdzie, bo po co mu iść do jaskini, skoro nic w niej nie ma, a jedyne co jest, to jest właśnie sloop, czyli najgorszy pojazd w grze. Przez to nie dość, że ta sama lokacja, to jeszcze to, co się w niej znajduje, czyli sloop, jest jednym z najbardziej zapomnianych podmiotów w Jailbreaku. No jedynie może ktoś tam pamiętać, to grał w 2020, kiedy on wyszedł, no i jeszcze w dzisiejszych czasach, ale no jeszcze można go użyć na RP, więc no nie jest aż tak zapomniany, ale bardzo blisko do bycia najbardziej zapomnianym. Bo o ile jest duży i ma okropny resp, to na RP jest całkiem git. Ale tak jak mówię, drugi najbardziej zapomniany. Zgadnijcie, gdzie jestem. Jestem w bazie wojskowej. A najbardziej zapomniany pojazd w Jailbreaku to Sentinel. Tak, to jest to. Ja nawet tego nie mam kupionego. Wiecie dlaczego? Bo ja nawet nie pamiętam, żeby takie coś istniało. Kiedy zostało wprowadzone, no to jako tako było jeszcze znane i pamiętane, no bo dostęp do tego był całkiem jeszcze taki ten. Ale teraz, gdzie baza wojskowa, czyli jedyny resp, jest tutaj i on jest pod ziemią, gdzie raczej nikt tutaj nie wejdzie, no jak już to po mapkę albo po escape bota, albo od drugiej strony, żeby puścić teamka, to raczej tutaj nie przyjdą. Dlaczego? Nie mają za bardzo po co. Tutaj jest wielki pojazd, który nie dość, że jest zapomniany, to jeszcze ma bardzo słabe statystyki. No, prędkość maksymalna jest całkiem git jak na ciężki pojazd transportowy, ale tak czy siak, zapomniany. Ja nie pamiętam, żebym na normalnej rozgrywce albo na nagrywkach RP, czy to biorąc udział w nagrywkach Urado, czy na swoich, nie pamiętam, żebym użył takiego czegoś. Bo nawet nie pamiętałem naprawdę, że coś takiego jest. Tak. To jest najbardziej zapomniany pojazd w grze. Oczywiście możecie mieć własną opinię, no ale raczej w swojej opinii byście chociaż w tej top 5 uwzględnili ten pojazd, no bo Tak szczerze nikt o nim nie pamięta. Tak. No dobrze, mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Klasycznie zostawcie sub, like i w komentarzu napiszcie swoją listę najbardziej zapomnianych pojazdów w Jailbreaku, jeśli się nie zgadzacie z moją. Żegnam się z wami. Siema.